Danielu, co byś powiedział na internet z kosmosu?
Kurczę, to, to jakieś kosmiczne pytania zadajesz. W sumie, kurczę, no czemu nie? Tylko czy to by działało w ogóle?
Słuchaj, działać działa, tylko jest jeden problem. Nie wiem, czy masz wolną równowartość trzech czynszów za mieszkanie miesięcznie.
Mógłby być z tym problem, powiem ci szczerze.
Ja nazywam się Bartosz Kowara
Daniel Szkarubski.
i witamy Państwa w podcaście technologicznym. Słyszałeś już pewnie o sieci satelit Starlink.
To znaczy, tak słyszałem o tym w zeszłym roku, gdy mój znajomy na Facebooku wrzucił właśnie nagranie, jak jakiś ciąg po prostu bliżej niezidentyfikowanych obiektów sunie przez niebo. No i wtedy zacząłem się interesować, co to takiego jest. No i właśnie wtedy pierwszy raz natrafiłem na nazwę Starlink, tak? I w sumie nawet podczas tego głębokiego lockdownu, który był w dwa tysiące dwudziestym, nagrywałem nawet te obiekty swoim aparatem. Ale tak naprawdę potem to zainteresowanie umarło i w sumie nie dowiedziałem się, o co z tym chodzi, dlaczego to w ogóle jest wystrzeliwane.
No, generalnie za te niezidentyfikowane obiekty odpowiada Elon Musk i jego firma. No, na pewno kojarzysz tego wizjonera, który obecnie rozwija wszelkiego rodzaju projekty technologiczne. I powiem Ci, całkiem imponujący jest wynik tych działań, bo wystrzelił już ponad tysiąc satelit, a w planach ma praktycznie dwanaście tysięcy, więc będą dość silną siecią okrążać naszą planetę. No i plan jest taki generalnie, że te satelity mają zapewniać nam internet.
Internet. Mm, to, to, to jest ciekawe. No, muszę przyznać, że to jest dosyć ciekawe, bo tyle się słyszało tutaj na Ziemi o tym, że Chińczycy i Huawei i generalnie ich sektor technologiczny idzie w mm, po prostu sieć pięć G, tak? O której też bardzo dużo się słyszało ostatnimi czasy. No i Amerykanie tutaj nie podejmowali, powiedzmy, rękawicy w tym temacie. Nie widziałem jakichś większych inwestycji Amerykanów, jakiegoś w ogóle działania w tym, żeby wyprzedzić Chiny w tym wyścigu technologicznym. Co najwyżej blokowanie swoich sojuszników, żeby nie kupowali od Chińczyków sieci pięć G, ale nie dawali nic w zamian. No i jak tak teraz powiedziałeś o tym internecie z kosmosu, to chyba widzę, w którą stronę poszli. Chińczycy bardziej chodzą po ziemi, Amerykanie bujają w obłokach, a już raczej w kosmosie, można powiedzieć.
No i powiem Ci, że całkiem nieźle się rozbujali Amerykanie z tą ekspansją kosmosu, bo podobno usługa, która jest już dostępna w Stanach Zjednoczonych, w Kanadzie, w Wielkiej Brytanii, więc mamy recenzję pierwszych użytkowników, osiąga całkiem zadowalające prędkości. Tutaj mówimy o stu megabitach przy pobieraniu na sekundę i dwudziestu przy wysyłaniu. Jest to całkiem przyzwoity wynik, nawet w porównaniu ze światłowodami, chociaż wiadomo, że tu stabilność połączenia będzie zawsze na korzyść światłowodu.
No właśnie tutaj nad tym się zastanawiam, bo mówimy o internecie z kosmosu. Rzeczywiście, tak jak mówisz o prędkościach ściągania, wysyłania, to tutaj robi to wrażenie, tylko zastanawiam się właśnie, no tak, testuje się to w Australii, w Stanach Zjednoczonych, w Kanadzie. No a co jak taki biedny żuczek jak ja znalazłby się na przykład w Afryce, czy nie wiem, gdzieś na prowincji w Chinach? Jakby to wyglądało?
Teoretycznie pokrycie satelitarne obejmuje całą kulę ziemską, więc podejrzewam, że tutaj nie powinno być żadnych przeszkód, aczkolwiek znając politykę zamkniętych Chin, istnieje prawdopodobieństwo, że w jakiś sposób tam ograniczają, nie wiem, czy posiadają taką technologię, ale być może ograniczają w jakiś sposób zasięg tych satelit na swoim terytorium, ale generalnie uważam, że to jest właśnie genialna opcja, jeżeli chodzi o podróże po świecie. No, masz jacht czy inny samolot, instalujesz sobie taką, taki talerz satelitarny, jest do tego specjalny zestaw z modemem, no i możesz korzystać do woli.
No, brzmi to rzeczywiście kusząco, ale tak jak mówiłeś na początku, jeśli miałoby to kosztować a, około trzech tysięcy złotych, no to to jest praktycznie cała moja pensja, można powiedzieć, w tym przypadku, <laughs> więc podejrzewam, że no, jednak chyba poczekam na to, aż ta technologia zrobi się troszeczkę bardziej ogólnodostępna i te ceny zmaleją, bo podejrzewam, że tak to będzie działało, że po prostu wraz z zwiększeniem się ilości użytkowników cena będzie malała. No, mam nadzieję, bo w sumie pamiętam lata dziewięćdziesiąte, gdy internet, no można byłoby powiedzieć kolokwialnie, był na wiadra, tak? Więc w tym przypadku to byłby ogromny przeskok, tak, technologiczny, że gdzieś wybieram się na przykład na wieś, choćby wielu z nas, wielu Polaków wyjeżdża czasami na wieś czy gdzieś do lasu i tam no, internetu no, raczej wysokich lotów nie ma. Tak? A tutaj możemy, jeśli to się uda, jeśli to zostanie wprowadzone w Polsce, no to można powiedzieć, że będzie to internet bardzo wysokich lotów, takich kosmicznych lotów, więc no, warto chyba poczekać.
No, powiem Ci, że de facto o dziwo usługa już w Polsce jest dostępna. Mamy nawet tutaj polskie ceny zaproponowane przez usługodawcę. I tak powiem Ci, że za mm, sam zestaw, który jest wymagany do odbierania tego internetu z kosmosu, potrzebujesz anteny satelitarnej oraz specjalnego modemu. No tutaj musisz się liczyć z jednorazowym wydatkiem rzędu dwa tysiące dwieście sześćdziesiąt dziewięć złotych. Do tego dochodzi Ci przesyłka z U S A. Na stronie producenta jest to dwieście siedemdziesiąt sześć złotych. I do tego oczywiście miesięczny abonament, bo nie zapomnijmy, że jest to usługa abonamentowa w kwocie czterysta czterdzieści dziewięć złotych miesięcznie, więc cóż, koszty niebagatelne, za swobodę trzeba płacić.
To ja chyba jednak zostanę przy swoich światłowodach, tak, jednak jeszcze przez jakiś czas, no bo ta cena skutecznie mnie odstraszyła, muszę przyznać szczerze, ale w sumie rodzi się też u mnie w głowie inne pytanie, jako że wiesz nieco więcej o tej technologii. A czy słyszałeś może coś takiego, aby ta technologia miała być używana w jakiś sposób militarny? No bo coś mi się nie chce wierzyć, że tak altruistycznie te satelity wystrzeliwane są w kosmos tylko po to, żebyśmy, mówiąc kolokwialnie, mieli dobrego neta u siebie. Tak? No coś mi się to nie widzi po prostu, że to takie idealne.
No, powiem Ci, tutaj już wchodzimy w pewną szarą strefę teorii wszelakich, gdzie tak naprawdę pozostają nam wyłącznie spekulacje. No moim zdaniem również, mimo że ta usługa kosztuje dość sporo, to jeżeli ktoś się decyduje na to, żeby ją świadczyć, to prawdopodobnie ma za tym jakieś dodatkowe cele, jeżeli nie biznesowe, to może właśnie strategiczne, tak jak powiedziałeś wcześniej. Chińczycy tutaj atakują nas siecią pięć G, natomiast Amerykanie z kolei siecią satelitarną, więc niewykluczone, że właśnie będzie ona też miała jakieś wykorzystanie, czy to inwigilacyjne na przykład być może. No tak naprawdę możemy tu spekulować różne rzeczy.
No, Chińczycy mają swój system kontroli zaufania społecznego, który w sumie działa na zasadzie kamer głównie, przede wszystkim kamer w wysokiej rozdzielczości, bo muszą rozpoznawać twarz. No i właśnie słyszałem, że bez sieci pięć G taki system inwigilacji byłby niemożliwy. No ale porównując te dwie oferty, powiedzmy, czyli sieci pięć G, sieci naziemnej, od, gdzie tutaj wiodącą rolę mają Chińczycy, a amerykańską odpowiedź na to, czyli internet z kosmosu Starlink, który teoretycznie pozwala nam używać tego internetu bez jakichkolwiek ograniczeń w każdym zakątku naszej planety, no to jednak tutaj Chińczycy bardziej stąpają twardo po ziemi, nie tylko w kontekście tego, że jest to sieć po prostu naziemna, ale przede wszystkim bardziej dostosowana do możliwości zakupowych ludzi, tak? No bo Przyjmijmy teraz, sieć pięć G jest już testowana w Polsce w kilku miastach, tak? I gdy ta sieć pięć G zostanie wprowadzona na przykład w całej Polsce, no to podejrzewam, że koszty będą zamykały się w taki, będą dosyć zjadliwe dla ludzi. Tak? Będzie to około może dwieście złotych w porywach, tak? Za taką sieć pięć G i to już naprawdę za nie wiadomo jakie profity z tego tytułu za te dwieście złotych. No zaś sam internet Starlink, jeśli ma kosztować pięćset złotych abonament miesięcznie, no to podejrzewam, że ludzie w Polsce czy w Europie raczej się nie skuszą na taką propozycję. Będzie po prostu dla nich za droga, jeśli będą mieli możliwość kupienia tańszego, tańszej usługi internetowej, której de facto nie zauważą jakiejś kolosalnej różnicy, moim zdaniem, jeśli chodzi o użytkowanie. Mówimy tu stricte o Europie. W Europie ta sieć internetowa jest no, jednak na dosyć wysokim poziomie.
No, generalnie jeżeli chodzi o sieć pięć G, to nasi operatorzy oferują ją albo w tej podstawowej ofercie, nawet nie musisz tutaj dopłacać jakichś kwot rzędu dwieście złotych, bo już w tych podstawowych ofertach abonamentowych jest taka możliwość, żeby z tej sieci korzystać. Ewentualnie wydaje mi się, że któryś operator jeszcze oferował ją za jakąś dodatkową opłatą, ale myślę, że to się szybciutko zmieni. Tutaj rynek zweryfikuje, że no jest to już pewien standard. Coraz więcej telefonów jest też wprowadzanych do ofert operatorów, które już sieć pięć G obsługują. Natomiast moim zdaniem Starlink spopularyzuje się w momencie, kiedy po pierwsze tych satelit będzie więcej, będą zdolne do obsługi większej ilości użytkowników, która w tej chwili jest limitowana przez usługodawcę, ale przede wszystkim wtedy, kiedy tak jak dzisiaj G P S w telefonie, ta sieć będzie wymagała jedynie kompaktowego odbiornika, bo umówmy się, antena satelitarna, możesz ją sobie zamontować ewentualnie na kampera, możesz ją zamontować na jachcie, no ale jeżeli już chciałbyś ten internet zabrać ze sobą na, na wycieczkę czy na wyjazd samochodem, no to pojawia się pewien problem, więc moim zdaniem tutaj miniaturyzacja tej technologii będzie kluczem do jej rozpowszechnienia.
Że tak, no, teraz jak tak o tym myślę, to też dochodzę do wniosku, że w sumie mm, dostarczanie jakichś usług drogą satelitarną nie jest dla nas niczym nowym, tak? Można powiedzieć, że telewizję mamy dostarczane technologią satelitarną, też odbieramy je poprzez talerze satelitarne, poprzez nadajniki. No i muszę powiedzieć, że no też nie jest to tak różowo, tak, bo miałem telewizję satelitarną, obserwowałem przez wiele, wiele lat jeszcze mieszkając w domu rodzinnym, ile było z tym problemów, jakaś burza czy załamanie pogody generalnie potrafiło spowodować całkowity zanik sygnału, tak? Bądź zanik sygnału do tego stopnia, że nie dało się już generalnie tego oglądać. Więc tu się zastanawiam też, czy internet od firmy SpaceX, od Elona Muska, no, nie natrafi na te same problemy, że na przykład nad jakimś regionem będzie burza, czy po prostu inne załamanie pogody i nagle ten internet nie zostanie spowolniony, no bo to jednak jest też sygnał, a sygnał reaguje na różnego rodzaju czynniki atmosferyczne.
No cóż, pozostaje nam przekonać się o tym za niedługo, kiedy sieć się spopularyzuje, kiedy tych recenzji będzie znacznie więcej, będą wtedy możliwe jakieś wiarygodne wnioski do wyciągnięcia. No, ja mimo wszystko trzymam kciuki za to, żeby ta technologia się rozwijała. Myślę, że to może być przyszłość, jeżeli chodzi o nasz dostęp do sieci.
Czy ja generalnie również jestem za wszelkimi nowinkami technologicznymi, tak ludzkość zawsze parła do przodu, jeśli chodzi o rozwój technologiczny. Mieliśmy tutaj różnego rodzaju przełomowe odkrycia, tak, z tego zakresu. I teraz myślę, że takim kolejnym etapem, taką rewolucją, kolejnym etapem tej, może bardziej powinienem powiedzieć, ewolucji technologicznej jest właśnie sieć Starlink, czyli sieć z kosmosu i generalnie podbój kosmosu jest też takim kolejnym etapem rozwoju ludzkości. No kiedyś wypływaliśmy na nieznane morza i oceany, tak, Kolumb, Vasco da Gama i tak dalej, cała plejada żeglarzy wyruszała, żeby poznawać nieznane lądy. Teraz ruszamy w kosmos, podbijamy kosmos, którego też tak naprawdę nie znamy. I myślę, że dosyć ciekawe jest właśnie to, że, że tak jak powiem już, ludzkość gospodaruje już nie tylko na powierzchni planety, ale też na jej orbicie. No, filmy science fiction na naszych oczach stają się już rzeczywistością. Już myślę, że niedługo to Chińczycy ostatnio wystrzelili też satelitę, który doleciał na Marsa, więc kolonizacja Marsa i y, mieszkanie tam ludzi, tak jak w filmie Pamięć Absolutna, no jest już coraz bliżej. Myślę, że dożyjemy jeszcze tego.
No wiesz, Elon Musk obiecuje, że wkrótce doczekamy się lotów cywilnych w kosmos, więc pozostaje nam czekać, aż pożeglujemy z nim na taką wycieczkę.
No ale jeśli to ma być w takiej cenie, jak jest internet od pana Muska, to ja chyba jednak podziękuję, no chyba że ktoś zechce zasponsorować. Jeśli kogoś stać, to bardzo polecam, żeby tam po prostu się wybrał w kosmos i powiedział, jak nam jest. No my jednak poczekamy jeszcze może na internet, może się doczekamy możliwości testowania tego internetu. No, nie powiem, pojawi się w jakiejś rozsądnej cenie, bardzo chętnie zakupię, bardzo chętnie przetestuję.
Tymczasem my dziękujemy Państwu za uwagę. Z Wami byli
Daniel Szkarubski.
i Bartosz Kowara. Polecamy nasze podcasty. Zapraszamy ponownie. Do usłyszenia.